Dobri dzéń, witóm waji. Dzysô móma wywiad z panią etnografką, panią Iwoną Świętosławską. Witóm, mòże pani sã przedstawic?
Dzień dobry, ponieważ jestem z Polski Środkowej, więc niestety ni słowa nie potrafię po kaszubsku, ale staram się poprawić.
Piãkno. Mòże kilka słów ò, ò sobie.
Um, w zasadzie to ja pochodzę z Polski Środkowej i tutaj przybyłam na Pomorze dopiero dziesięć lat temu, jedenaście dokładnie. Zaczęłam pracę w Muzeum Narodowym w Gdańsku w oddziale etnografii i zajmowałam się sztuką i obrzędowością i do tej pory tym się zajmuję i pasjonuję, ale już troszkę przeszłam na emeryturę i tak współpracuję już delikatnie tylko z muzeum. W każdym bądź razie wtedy właśnie jak tutaj przyszłam do pracy, to weszłam do magazynu sztuki i obrzędowości i zobaczyłam eksponaty, których nigdy wcześniej nie widziałam w muzeach w Polsce Środkowej, gdzie pracowałam. A okazuje się, że, że było dużo nowych rzeczy, a przede wszystkim kolędnicze akcesoria. I byłam przekonana, że te kolędnicze akcesoria, które widzę, które leżą tam przede mną na tych półkach, to były to rzeczy związane z odległą już przeszłością. No i tak opiekowałam się nimi, zrobiłam jakąś wystawę i potem się dowiedziałam od koleżanek, że w terenie to jeszcze jest pełno tych grup kolędniczych, które funkcjonują i które podobne eksponaty w dalszym ciągu wykorzystują na co dzień. No i tak mnie to zainteresowało, że spróbowałam właśnie znaleźć takie grupy.
Mhm.
I w dwa tysiące czternastym roku najpierw zrobiłam film A wczora z wieczora, który pokazywał kolędującą grupę z Puklinka w gminie Sierakowice. I potem już siłą rozpędu napisałam książkę Chceta wa lëdzë gwiozdkę widzec. Muszę się bardzo starać, żeby <laughs> powiedzieć, bo to kaszubski język nie jest taki prosty, jak widzicie.
Bardzo dobrze.
E, e, i, i napisałam tę książkę i, i napisałam ją w ciągu jednego roku, dosyć szybko, ale rzeczywiście ten materiał zbierałam dwa czy trzy lata wcześniej, już przy okazji filmu, przeprowadzaniu różnych wywiadów, także że takie są. No i tą grupę, ten, te, te gwiazdki, które wtedy poznałam, dzięki, dzięki tej działalności, tej naszej współpracy doprowadziliśmy do Krajowej Listy Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego i zostały zarejestrowane.
Przyznano to dopiero w tym roku, bo czystość była duża, ale jednak to już dwa lata temu wciągnięto je na tę listę. Także teraz się tylko trzeba starać, żeby gwiazdki głaskać, dopieszczać, dofinansowywać, żeby one w dalszym ciągu funkcjonowały, żeby na tej liście się utrzymały, bo jeżeli one stracą swoje charakterystyczne cechy, swoją oddolność, prawda, swoją taką autentyczność i przestaną chodzić w tych strojach charakterystycznych, no to z tej listy mogą wypaść. Także tutaj apel mój, przyjmujcie Państwo, dajcie im datki, <laughs> niech mają pieniądze, bo oni muszą co roku odnawiać swoje stroje.
E, tak, i wie Pani co, że nawet w zeszłym roku e, powstały kolejne jakieś gwiazdki w miejscowości, na przykład w miejscowości w Żurominie. E, właśnie też powstała kolejna i chodzą też.
W Żurominie to ja widziałam, że tam chodziły wcześniej chyba też, tylko nie wiem, czy grupa w samym Żurominie, czy tylko do Żuromina docierały jakieś grupy. Tak, tych grup jest dużo, bo um, um, oczywiście one działają, kiedyś działały na całym obszarze Kaszub, e, Kociewia, e, na tych Kaszubach i północnych, i południowych, e, dalej na Pomorze, na zachód też te grupy tego typu występowały jeszcze na początku dwudziestego wieku.
Jest, jest.
Oczywiście wojna to wszystko przemieszała i, i pewne rzeczy zlikwidowała. Niemniej jednak te grupy w dużej ilości w dalszym ciągu występują pod różnymi nazwami, bo na północy nazywają się paneszki.
Tak.
U nas gwiazdki, u nas to znaczy gmina Sierakowice, gdzie robiłam te badania, to są gwiazdki, gwiszcze, gwizduchy, ale na południu potrafią powiedzieć Kaszub kozeboki. Także nazwy są różne, zależy od, od wsi. A wszędzie w zasadzie jest ta sama sprawa, ten sam problem. Grupa przebranych młodych ludzi, którzy obchodzą w, podczas w tej chwili głównie Wigilii, ale kiedyś w Adwencie domy, zaklinając urodzaj i w zamian za te zaklęcia, za te słowa skierowane do gospodarzy, o dobrobyt, o, o zdrowie, o urodę dla dziewczyn, no to dostają prezenty w postaci, no kiedyś to dostawali ciasto, jedzenie przede wszystkim jajka, no jajka to może mniej, ale tam na kiełbasy marki liczyli, ale, ale też zdarzało się, że pieniądze.
Jedzenie. Mhm. Jajka.
No a w tej chwili no to głównie oczekują pieniędzy. No nie powiem, <laughs> niektórzy <laughs> oczekują jeszcze jakichś takich butelkowych prezentów. Ale to była tak, tak, ale to była taka tradycja, bo kiedyś przed laty panowie, bo to młodzi ludzie robią.
Na rozgrzewkę. Jo. Nawet nasz tata chodził.
A, no pod warunkiem, że był kawalerem kiedyś.
Tak, jak był kawalerem.
<laughs> No właśnie, bo to kawalerka mogła chodzić. Zaczynała w wieku tam piętnastu lat czy czternastu, ale kończyła jak się ożeniła. Ale niektórzy uciekali wcześniej, bo nie dawali rady. To są trudne kolędowanie. Tutaj to, to nie jest to tylko i wyłącznie przyjemność, ale są też no, takie przykre rzeczy w postaci pluchy, deszczu, śniegu, a nie mówiąc już o tym, że czasami można było mocno oberwać. Niestety <laughs> tak, i to w wywiadach wychodziło. Wszyscy panowie mający tam w okolicach czterdziestu czy pięćdziesięciu lat, ale i nawet współcześnie jeszcze, opowiadają o tym, że grupy między sobą e, spierały się o terytorium.
Aha, no bo granicy nie było.
Bo nie było granicy, tak.
Pewnie w tych pustkach.
Jedna, jedna grupa pochodziła z jednej wsi, druga z drugiej wsi. I jeżeli weszli sobie w przestrzeń swoich obchodów, no to zabierali klientów, prawda, którzy dawali kiełbasę, pieniądze, wódkę i tak dalej, i tak dalej. Więc dochodziło do bijatyk. I takie bijatyki a ja wielokrotnie zarejestrowałam w przeszłości, ale i współcześnie też chłopaki mi opowiadali, że, że zdarzało im się no, wrócić do domu nieco uszkodzonych. A najgorzej cierpiały na tym maszkarony, które nosili, czyli baran, tam koza, prawda, bocian, koń. Te maszkarony są solidne, jak Państwo wszyscy wiecie, bo wykonane i one służą przez kilkadziesiąt lat, jeśli nie wezmą udziału w takiej bójce. Ale zdarzało się, już nie pamiętam, to też było w gminie Sierakowica, opowiadał mi jeden ze starszych kolędników, że doszło do takiej bijatyki i tak zniszczyli swoje maszkarony, że na koniec przeciwnikom powrzucali je do stawu I na następny dzień, jak oprzytomnieli nieco i chcieli wydobyć je, to okazało się, że mróz w nocy ścisnął, <laughs> nie mogli już tych maszkaronów wydobyć i było po maszkaronach. Od nowa trzeba było robić. Normalnie takie maszkarony to służyły kilkadziesiąt lat.
No, no tak, bo są to solidne.
Mhm, tak, one są dosyć solidnie zrobione, poza może e, strojem gwiazdorów, które wiadomo, ze słomy zrobione.
I do nas jeszcze tam y, świerk się przyczepia, nie?
No oczywiście krepiny, no to krepina to jest późniejsza sprawa, świerk oczywiście też był obowiązkowy, żeby pachniało, żeby to był symbol nowego życia, które ma, bo to pamiętajmy, że ta grupa chodzi w okresie przesilenia zimowego.
Krepiny. Mhm, tak, no tak.
Wtedy, kiedy wszyscy oczekują, że słońce na nowo <laughs> zacznie wracać na niebo, pojawiać się, ogrzewać, że wróci wegetacja. Więc przyczepiano te zielone gałęzie jako magiczne takie działanie, które ma sprowokować przyrodę do powrotu właśnie i do nowego odżycia.
Mm.
I kolędnicy głównie właśnie po to chodzili, żeby to życie wróciło, żeby była płodność w gospodarstwie, nie tylko w domu, ale i w zagrodzie, żeby było dostatek, żeby plony były udane, tak, żeby było zdrowie, żeby była choroby, nie było chorób.
Urodzaj. Mhm.
To oni chodzili i właśnie odczyniali, że tak powiem, pewne działania magiczne, które miały spowodować, że ten przyszły rok będzie szalenie udany. I takie działania magiczne widać u naszych tych kolędników, bo na przykład bocian. Bocian, który szczypie dziewczyny, to, to jest powszechne dosyć. On na końcu dzioba często ma takie dwa chwościki ostre i to, to dziewczyna lata i szczypie. To jest taki e, spo, e, te dziewczyny uciekają oczywiście, nie tylko dlatego, że je to boli, tylko też uciekają dlatego, że się obawiają, że w ten sposób e, wszyscy baby opowiadają, że może zostać panną z dzieckiem, jeśli nie, jeśli nie obroni się przed takami, takimi zalotami.
To jak z tym.
Ale to jest taki bardzo wyraźny sygnał płodności nowej, prawda? E, Natomiast niedźwiedź. Nie we wszystkich grupach pojawia się niedźwiedź, bo w, w Sierakowickim tam terenie to chyba tylko w dwóch grupach był, ale już...
U nas chodzi na Nowy Rok, bo mamy dwie, dwie y, grupy.
Mhm.
I u nas na Nowy Rok chodzi.
Tak, zazwyczaj tak Bywało, że jedne grupy chodziły w Adwencie, w Wigilię, a potem między świętami a Sylwestrem chodziła inna grupa, która często, na której mówiono gwizdże, a na te mówiono gwiazdki.
Mhm. Aha. A u nas mówią gwiazdki i Nowy Rok.
No tak, co chałupa, to inna była terminologia, to sprawa, sprawa jest oczywista. No w każdym bądź razie taki niedźwiedź miał za zadanie turlać się po ziemi.
Mhm.
A dlaczego? Futro niedźwiedzia, generalnie wszystkie takie futra, to jest symbol dostatku. I e, jeżeli on, e, ten niedźwiedź, wyturlał się po obejściu, po gospodarstwie, po domu, no to niejako spowodował, że w tym domu będzie ten dostatek, to bogactwo będzie kwitło. Ale niedźwiedź też to powodował, że odejdzie zima, bo przecież on się budzi na wiosnę, prawda? Czyli jeżeli niedźwiedź się pojawia w domu, no to wiosna przyjdzie, zacznie się na nowo wegetacja, no i skończy się bieda, no bo to teraz to tak nie liczymy na to, ale kiedyś bardzo przednówka się obawiano, prawda? I tak każde zwierzę, jak przeanalizujemy, które jest w grupie kolędniczej, ono ma pewne określone zadania.
Mhm. Coś symbolizuje.
Coś symbolizuje, tak, coś symbolizuje. To samo, no oczywiście kominiarz, który, który, który smaruje te, te, te dziewczyny, no to też ten zalotnik, prawda, żeby te dziewczyny cieszyły się powodzeniem w następnym roku, żeby szybko z domu poszły, no bo to przecież wydatek duży taką dziewczynę trzymać kolejny rok, prawda? Więc, więc taki kominiarz na pewno takie miał znaczenie też. A oprócz tego, no przecież, no baba z dziadem, to może nieco inna zupełnie grupa jest, ale też jest grupa typowa dla, na, dla Kaszubów, dlatego że nigdzie indziej to raczej nie występują takie pary, które sobie wzajemnie dokuczają, bo to oni wyłącznie sobie dokuczają.
Mhm.
Baba niesie to dziecko w tym koszyku, prawda, zbiera te datki na to biedne dziecko, które dziad tam przepija pieniądze, a ona musi sama się opiekować. Ale, ale ta para no, taka bardzo charakterystyczna właśnie dla Kaszubów. No warto tu zwrócić uwagę na stroje, które mają właśnie ci kolędnicy. Dlatego, że oni się kiedyś ubierali w takie elementy, które też były łatwo rozpoznawalne przez ludność, Do której przechodzono jako pewien symbol. I tak na przykład słoma, która pojawia się na gwiazdorze, a, ale też dziad napis przepasany, prawda, tym, tym powrósłem.
Pasem.
E, w butach tam często wystaje ta słoma. I słoma to symbol tego dostatku, to, to zboże, to dla rolników przecież był e, urodzaj, prawda? I, i ta słoma miała właśnie spowodować, że w polu będzie się rodziło. A stąd też, jak kolędnicy wychodzili z domu i tą słomę gubili, no bo to gubili tą słomę, no to zbierano tą słomę, zwijano w takie powrósła, prawda? I e, wieczorem e, potem wynoszono z, raz, razem z, ze słomą, która znajdowała się wcześniej w obejściu, obwiązywano e, drzewka w sadach owocowych. A także słoma była niezbędna. O kożuchu już mówiłam, dlatego futro zakładano, że to bogactwo było. No, ktoś, kto miał futro, no to znaczy był bogaty, no więc te futra zakładano. Kożuchy takie owcze przede wszystkim były wykorzystywane i, i takie różne rzeczy były bardzo istotne. Już w tej chwili nie, nie czytamy ich, nie rozumiemy tego, dlaczego taki strój jest, a nie inny. Konieczna była maska. To jest podstawa. Dlaczego? On musiał się dobrze, kolędnik, zidentyfikować z postacią. Jeśli on zakrył twarz i nie był rozpoznawalny przez otoczenie, to on mógł sobie pozwolić na więcej. Skakał, przewracał się, zaczepiał dziewczyny, porywał dzieci. Coś, co potem może rodzice by mieli w pretensji za tydzień tak do kogoś. Tutaj jak się przebrał, mógł sobie na to pozwolić. A to były zachowania obrzędowe, które, które każdy po prostu traktował jako rzecz obowiązkową wręcz i, i nie, nie protestował na takie zachowanie. Także maska jest podstawą. A oczywiście nie wszyscy mieli maskę w postaci drewnianej, bo kiedyś były drewniane, potem były maski ze skóry robione, z kożuchów różnych, tak? Papierowe, kartonowe oczywiście też. No teraz są gumowe. Na łatwiznę idą paki takie, ale mamy w zbiorach bardzo dużo pięknych jeszcze masek takich kartonowych.
E, więc można było też malować się.
No tak, zazwyczaj babie i dziady są pomalowane właśnie.
E, tak, niektóre postacie zwyczajowo są pomalowane, a inne mają maskę założoną. I tak na przykład policjant też jest malowany.
Mhm. Tak.
Policjant, kominiarz, e, prowadzący konia, e, to są te postacie, które są malowane i malowane są w taki bardzo charakterystyczny sposób.
Kominiarz. Mhm.
Kiedyś malowano najprościej, farbę brano czerwoną i ja widziałam, jak to w Tuchlinku robiono i faktycznie w ten sposób bardzo tradycyjnie robiono. Czerwoną farbę na palec i malował sobie.
Policzki.
A, i w ten sposób sobie wąsy malowali, tam bokobrody i, i, i też w jakiś sposób się już ukrywali za tym makijażem.
Mhm.
Ale widziałam też w internecie filmy, w których na pomoc przychodziły współcześne dziewczęta i które malowały w jakiś wyszukany sposób.
Tak, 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 też widziałam.
No ja jako etnograf patrzyłam na to z przymrużeniem oka i trochę nawet zła byłam, bo dziewczyny nie powinny tutaj się w te sprawy mieszać, z uwagi na to, że kolędnikami mogli być mężczyźni tylko.
Mhm.
Mężczyzna zapewniał czystość niejako, a kobietą zawsze uważano, że jest nieczysta. I dlatego przy kolędowaniu nie było dziewczyn. Teraz się czasem pojawiają, dlatego że w społeczeństwie zapomniano o tych zasadach, które kiedyś obowiązywały. I w związku z tym te dziewczyny nie funkcjonowały. No, czasem się gdzieś tam zdarzyło, że zaproszono kilkadziesiąt lat temu dziewczynę, która grała na akordeonie na przykład.
Mhm. No tak, bo to ciężko znaleźć kogoś właśnie na instrumencie grającego.
Tak. No wiem, że pani, pani Kulwikowska, która była dyrektorką Gminnego Ośrodka Kultury w Sierakowicach, też swego czasu tam jakąś postać w tej grupie gwiżdży e, pełniła, ale, ale, ale to było takie, zdaje się, jednorazowe. Rzadko się zdarzało, żeby te, te kobiety występowały.
Mhm.
Jeżeli to była sytuacja przymusowa, w rodzaju rozchorował się, wyjechał albo do wojska zabrali jakiegoś młodego chłopaka, który był, e, powiedzmy sobie, jednym z, z kolędników i wtedy e, rozkładano ręce i na pomoc e, przypadkowa osoba, no być może w postaci właśnie dziewczyny się pojawiła, która oczywiście się przebierała i musiała ukrywać, że jest dziewczyną.
Mhm.